Hej, nazywam się Martyna Krzemińska, jestem egzaminatorką maturalną z chemii. W tym podcaście staram się przekazać Wam informacje, które przydadzą Wam się, jeżeli zdajecie maturę z tego przedmiotu. Pierwsze odcinki podcastów były takie merytoryczne o chemii, tak? To była teoria z poszczególnych działów chemii. Zapraszam Was serdecznie do tego, żeby sobie te odcinki przesłuchać. Natomiast od odcinka jedenastego tworzę taką serię podcastów. Ten podcast, którego teraz słuchacie, będzie ostatnim z tej serii, na temat tego, jak zorganizować sobie naukę i czas w taki sposób, żeby znaleźć go również na życie, bo nawet jeżeli jesteście w klasie maturalnej, która, no nie ma co tutaj udawać, że jest inaczej, jest klasą bardzo intensywną i macie w niej bardzo dużo nauki, to nawet jeżeli jesteście w klasie maturalnej, warto, żebyście znaleźli też czas na inne rzeczy niż tylko nauka. I właśnie po to powstało te sześć odcinków podcastu, żebyście mieli wiedzę o tym, jak zorganizować czas w taki sposób, żeby poza nauką mieć też ten czas na inne rzeczy, na spotkania z przyjaciółmi, wasze pasje i wszystko, co chcecie w życiu robić poza nauką. W tym odcinku będziemy mówić o sposobie na naukę, o którym nie można zapomnieć, żeby dobrze zdać maturę. Dobrze, co w takim razie jest tym sposobem na naukę, o którym nie można zapomnieć? Odpoczynek. I teraz możecie powiedzieć, ale jak to? Przecież my nie mamy odpoczywać, my się mamy uczyć. No niby tak, ale nauka bez odpoczynku jest bez sensu, ponieważ będziecie siedzieć nad książkami, a niewiele z tego zapamiętacie, będziecie zmęczeni, sfrustrowani i tak naprawdę nic dobrego z tego nie wyniknie. I teraz chciałabym troszkę o tym odpoczynku opowiedzieć, bo to nie jest tak, że też to jest totalnie obojętne, jak odpoczywamy. To, że się ciągle uczycie, wcale nie znaczy, że się nauczycie lepiej. I warto jest ten odpoczynek sobie zaplanować w takich momentach, w których faktycznie go potrzebujecie i w taki sposób odpoczywać, jakiego potrzebujecie. I tutaj chciałabym Wam powiedzieć troszeczkę o krzywej efektywności dobowej. Ja wiem, brzmi strasznie naukowo, ale tak naprawdę to jest dosyć prosta sprawa. Myślę, że każdy z Was wie, w jakich godzinach w ciągu dnia czuje się najlepiej, ma najwięcej energii, najłatwiej mu się uczyć. I to jest bardzo indywidualna kwestia. Ja wiem, że są osoby, które lubią uczyć się na przykład wieczorami i wtedy najlepiej się uczą, mają ciszę, spokój i wiecie, nauka świetnie im wchodzi do głowy. Ja tego nie potrafię zrozumieć, bo ja o dwudziestej drugiej, dla mnie to jest środek nocy, nie? dwudziesta druga. <laughs> Ja chodzę bardzo wcześnie spać, więc yy, No właśnie, ja mam zupełnie inaczej. Ja wszystkie najważniejsze zadania w ciągu dnia muszę zrobić rano, bo wtedy mam najlepszy poziom koncentracji, najlepiej mi się myśli, najszybciej się uczę, najszybciej pracuję. Wszystko, co wymaga naprawdę dużej koncentracji, robię rano. Tak najpóźniej do czternastej. O czternastej mam totalny zjazd energetyczny i już na przykład bardzo ciężko mi jest się skoncentrować na jakichś kreatywnych, wymagających rzeczach, więc wtedy robię sobie przerwę od pracy. I wiecie, to nie chodzi o to, że leżę i nic nie robię, ale zrobię obiad, wyjdę na spacer z dzieckiem, no generalnie odrywam się od komputera, odrywam się od pracy. I później mam właśnie taki zjazd energii i potem koło siedemnastej mi ta energia wraca i co prawda nie potrafię wtedy już się tak skoncentrować jak rano, ale mogę jeszcze wrócić do pracy i mniej wymagające rzeczy zrobić, jeżeli, jeżeli jest taka potrzeba. Więc ja nie siedzę po tej czternastej i nie pracuję, bo wiem, że to jest bez sensu. Wszystko zajmie mi dwa albo trzy razy więcej czasu niż gdybym zrobiła to rano, a efekt może być też taki średni, no bo na przykład mogę robić błędy, bo mam, mam po prostu dużo słabszą koncentrację. I każdy z Was tak ma. Tylko te momenty zjazdu energetycznego macie w różnych momentach dnia. Jedne osoby będą miały tak rano, bo potrzebują takiego długiego rozbiegu, bo jak się obudzą, to potem muszą, wiecie, nabrać rozpędu i wtedy coś mogą zacząć robić. Inne osoby wstaną rano i wtedy uczą się najlepiej, a potem już gorzej. Wy wiecie najlepiej po prostu, kiedy macie najwięcej energii. Ja bym chciała, żebyście przez jakiś tydzień poobserwowali się pod tym względem, kiedy macie więcej energii, kiedy mniej i żebyście najtrudniejsze zadania wpisywali sobie w kalendarz wtedy, kiedy macie najwięcej energii. A na ten czas, kiedy macie mniej energii, żebyście wpisywali albo odpoczynek, albo coś takiego, wiecie, lżejszego, jeżeli chodzi o obowiązki. Bo tak naprawdę no, nie ma co się męczyć i walczyć ze swoim organizmem, jeżeli wiecie, że w jakichś godzinach po prostu wam nie idzie. To wtedy lepiej odpocząć albo zrobić właśnie coś takiego mniej wymagającego. I ja wiem, że niestety nie planujecie swojego dnia całkowicie samodzielnie, no bo macie plan ze szkoły, tego nie przeskoczymy, ale przynajmniej te godziny, które macie poza szkołą, spróbujcie sobie jakoś zaplanować, albo weekendy, tak? Bo no ja wiem, w idealnym świecie w weekendy nie trzeba się uczyć, w praktyce no niestety w weekendy bardzo często się uczycie, no bo nadrabiacie rzeczy z tygodnia, bo macie tego tak dużo, że się nie wyrabiacie w ciągu tygodnia, ja to doskonale rozumiem, więc może przynajmniej w weekendy właśnie zgodnie z tą swoją krzywą efektywności dobowej będziecie mogli sobie podziałać. Spróbujcie przez tydzień albo dwa tak sobie zaplanować swoje obowiązki i zobaczcie, czy to Wam pomaga. Myślę, że, że tak będzie. Następna rzecz, jak już planujecie odpoczynek, to bardzo często ten odpoczynek jest przy elektronice. Przeglądacie media społecznościowe, oglądacie telewizję i tak dalej. I ja nie mówię, że w tym jest coś złego. Sama wcześniej wspominałam, że Jak robicie przerwy na przykład w metodzie Pomodoro, to na przerwie można sobie gdzieś tam przejrzeć Instagram, ale jakby żeby to nie było za każdym razem przy elektronice, bo nam się wydaje, że my wtedy odpoczywamy, a to nie jest do końca prawda. Nasz mózg w dzisiejszych czasach jest bombardowany informacjami cały czas. Nowe posty, jakieś nowe newsy, ciągle jakieś powiadomienia nam się wyświetlają. Strasznie dużo tych informacji różnych do nas dociera i nawet jeżeli my ich, wiecie, na poziomie świadomym y, nie chcemy gdzieś tam analizować, to nasz mózg cały czas analizuje bodźce z otoczenia, a to męczy. Warto przynajmniej od czasu do czasu odpocząć w inny sposób niż się zmęczyliśmy. Czyli na przykład zmęczyliśmy się ucząc się, czyli psychicznie się zmęczyliśmy, tak, umysłowo, to odpocznijmy fizycznie. Na przykład idźmy na spacer albo, nie wiem, porozciągajmy się trochę, nie wiem, można zumbę poćwiczyć, cokolwiek. Jeżeli zmęczymy się fizycznie, to trzeba odpoczywać robiąc coś psychicznie. Rozumiecie, o co mi chodzi? Umysłowo. No w każdym razie, żeby było odwrotnie niż to, czym się zmęczyliśmy. To nie musi być dużo, wiecie, to nie musi być dwugodzinny spacer, nie? To może być po prostu wyjście, przejście trzy razy wokół bloku, żeby się dotlenić i wrócenie i znowu jesteście w stanie się uczyć. To naprawdę pomaga. Następna rzecz. Planujcie sobie odpoczynek na koniec dnia. Jeżeli będziecie mieć na koniec dnia zaplanowane coś, co uwielbiacie robić, na przykład, no nie wiem, gracie na komputerze w jakieś, jakąś grę. Nie znam się do końca na grach na komputer, szczerze mówiąc, ale na pewno jest, no większość z Was ma może jakąś, którą lubi. Albo, nie wiem, gracie na gitarze, albo cokolwiek tak naprawdę. To zaplanujcie sobie na koniec dnia, że porobicie to na koniec dnia, co tak bardzo lubicie. Albo pogracie w tą swoją ulubioną grę, albo pogracie na gitarze, albo cokolwiek, coś, co bardzo lubicie robić. Ale dopiero na koniec dnia, wiecie, to jest taka nagroda za cały dzień porządnego uczenia się. Wtedy, jak w ciągu dnia pomyślicie, że jest wam ciężko, że już wam się nie chce, to sobie pomyślicie, okej, jeszcze się przemęczę te na przykład, nie wiem, pół godziny, jeszcze się pouczę, a potem już wieczorem mogę sobie zobaczyć, wiecie, ulubiony serial albo no, zrobić coś, co wam sprawia radość. Z jednej strony o nagrodzie na koniec dnia już mówiłam w poprzednim odcinku, no ale też można to w kontekście odpoczynku tutaj potraktować, nie? Że, że wy będziecie wiedzieli, że macie wieczorem coś, co sprawia wam radość i to pomaga wypełniać obowiązki w ciągu dnia. Wiecie, no to brzmi trochę lepiej. Teraz się jeszcze przez godzinę pouczę czegoś, co tam potrzebujecie, a potem przez godzinę będę oglądać sobie ulubiony serial. To brzmi naprawdę lepiej niż o ludzie, przede mną jeszcze trzy godziny niemieckiego, Nie dam rady, po prostu to nie ma sensu w ogóle. Po co w ogóle zaczynać, skoro nie dam rady uczyć się trzy godziny? Wiecie, no takie podejście jest bardzo demotywujące. Naprawdę lepiej sobie tą naukę podzielić na takie krótsze odcinki czasu i właśnie wyznaczyć sobie nagrodę na koniec dnia, że potem coś będzie fajnego po tej nauce. No i właśnie, no nie, że trzy godziny cięgiem się uczycie, nie, bo no nie, potrzebujecie przerw, potrzebujecie odpoczynku, też takich krótkich chwil odpoczynku między tymi blokami pracy. To jest bardzo ważne. Nie jesteśmy maszynami. I też warto zwrócić uwagę na to, że jasne, dobrze napisana matura bardzo cieszy. Tak jak osiągnięcie każdego ważnego dla Was celu będzie Was cieszyło. Ale ta droga do tego celu też nie może Was wykończyć, ok? Bo wtedy już nie będziecie mieli siły się cieszyć na końcu. Także cieszcie się też tą drogą, sprawdźcie, że żeby w czasie tej drogi do celu były jakieś takie miłe momenty. Na przykład właśnie momenty odpoczynku, wiecie, żeby był czas też na to, co sprawia Wam radość. I tak już odnosząc się właśnie do całej tej serii, do wszystkich sześciu odcinków, ja mam nadzieję, że te rady, które tutaj były, że przynajmniej część z nich wdrożycie, bo też nie ma sensu wdrażać wszystkich, musicie dopasować to do siebie, co Wam będzie najbardziej odpowiadać i że to wdrożenie tych porad sprawi, że będziecie mieć więcej czasu na życie poza nauką, bo jasne, musicie się nauczyć, jeżeli chcecie dobrze zdać maturę, no tutaj nie ma cudów, trzeba się nauczyć, ale można to zrobić naprawdę um, szybciej, sprawniej, jeżeli sobie to zaplanujecie i jeżeli zaplanujecie również odpoczynek. Dobrze. Z mojej strony to już wszystko, jeżeli chodzi o tą serię podcastów o szybkiej nauce i efektywnej. Mam nadzieję, że to Wam przyniesie jakąś, jakiś pożytek, przesłuchanie tych podcastów. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną w tej serii. Od przyszłego odcinka wracam już z materiałem dotyczącym stricte chemii. Także też Was zapraszam na kolejne odcinki. Teraz staram się publikować co dwa tygodnie. Kiedyś było raz w miesiącu, teraz co dwa tygodnie. Na razie się to udaje. Mam nadzieję, że będzie udawało się nadal. Także dajcie mi koniecznie znać, na przykład na Instagramie, co myślicie o tych odcinkach podcastu, czy coś z nich dla siebie wyciągnęliście, bo nie ukrywam, nagranie tych sześciu odcinków było dla mnie wymagające, bo tego jednak było troszkę, jeżeli chodzi o nagranie, przygotowanie, zmontowanie, bo to też nie ja montuję, tylko zlecam to do montażu, także dziękuję bardzo, Kamil, że to montujesz. I, i trochę pracy to wymaga, także chciałabym wiedzieć, czy przynosi Wam to realną korzyść, bo wtedy będę też wiedziała, czy nagrywać kolejne odcinki podcastu, także dajcie mi znać, że Wam się podoba, to wtedy będą kolejne odcinki podcastu, a jak nie dacie znać, no to będę się zastanawiać, czy, czy nagrywać dalej, także dajcie znać koniecznie.
Teraz chwilka autopromocji. Zapraszam Was serdecznie oczywiście do moich kursów maturalnych. Znajdziecie je na stronie kursy kropka chemia z egzaminatorem kropka p l i jeżeli jeszcze jest rok szkolny dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty, to możecie wziąć udział na YouTubie w takim bezpłatnym wyzwaniu raz w miesiącu, gdzie publikuję trzy lekcje bezpłatnie z mojego płatnego kursu. Można sobie zobaczyć wtedy, w jaki sposób tłumaczę, czy taki sposób tłumaczenia Wam odpowiada i czy chcecie dołączyć do kursu. Zresztą jak jest wyzwanie, to też kurs jest wtedy w promocyjnej cenie. Natomiast jeżeli słuchacie później tego podcastu, to wyzwanie już nie ma, ponieważ w tym momencie prowadzę wyzwania po raz ostatni, kiedy nagrywam to, ten podcast, ale na pewno wprowadzę coś takiego, że będzie można zobaczyć sobie jedną lekcję z kursu bezpłatnie, taką lekcję pilotażową. Wtedy będziecie mogli po prostu ocenić, czy mój sposób tłumaczenia jest dla Was, bo ja też nie chcę, żebyście kupowali kota w worku. Dużo osób właśnie po wyzwaniu daje mi znać, że no, że zobaczyli, jak tłumaczę i dlatego kupują kurs, bo nie dość, że merytorycznie wiadomo, musi być wszystko ok, to też sposób tłumaczenia jednego nauczyciela Wam odpowiada, innego mniej, więc chcę, żebyście mieli możliwość sprawdzenia, czy Wam odpowiada mój sposób tłumaczenia. Także albo wyzwanie, albo w późniejszym czasie właśnie taka lekcja pokazowa. Te lekcje będzie można y, pobrać, będą linki w opisie kursów, żeby sobie pobrać taką lekcję, więc jakby co, trzeba wejść na opis danego kursu i tam będzie link, jeżeli już taka lekcja jest dostępna. Dobrze, z mojej strony na dzisiaj to tyle. Życzę Wam dużo, dużo radości w tym tygodniu i trochę czasu dla siebie, efektywnej nauki i dajcie koniecznie znać komuś ze znajomych, komu te podcasty mogą się przydać. Może znacie kogoś, kto chciałby się uczyć efektywniej, albo kto zdaje maturę z chemii i powtórka chemii, teorii z chemii w autobusie mu się przyda, bo podcasty właśnie do tego służą, żeby sobie powtórzyć w międzyczasie. I przypominam tylko, że podcasty, które mają jakby tą chemiczną wiedzę, że notatki do nich można pobrać ze strony chemia z egzaminatorem kropka p l. Wchodzicie sobie na ten odcinek, na ten wpis, który dotyczy danego podcastu i tam możecie pobrać notatki, zostawiając swojego maila. Nie musicie robić notatek sami. Dobra, no to w takim razie do usłyszenia.